Południem na pole koło Bolesławca runął śmigłowiec. Ultralekką maszynę pilotował właściciel przedsiębiorstwa rolnego, a pasażerem był jeden z jego pracowników. Obaj są ranni, ale jak zapewnia Andrzej Lampart, ich życiu nic nie zagraża.
Śmigłowiec rozbił się kilkaset metrów od wsi Tomaszów Bolesławiecki. Do wypadku doszło około południa. Maszyna na szczęście nie stanęła w ogniu, a uderzenie zostało zamortyzowane przez kartoflisko. Poszkodowani opuścili rozbitą maszynę o własnych siłach. Lżej rannego pasażera przewieziono karetką do szpitala w Bolesławcu. Pilota przetransportowano śmigłowcem lotniczego pogotowia ratunkowego do szpitala w Legnicy. Co z pilotem?
No, trudno mi powiedzieć w tej chwili, dokładnie nie znamy stanu jego zdrowia, są prowadzone badania, ale ze wstępnych informacji, które podają lekarze, nic nie zagraża jego życiu.
Świadkiem wypadku był przejeżdżający pobliską drogą kierowca. Wszczął alarm i udzielił rannym pierwszej pomocy. Z jego relacji wynika, że pilot lądował na polu awaryjnie, gdy zgasł silnik maszyny.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że pilot chciał wylądować w tym miejscu.
Prawdopodobnie tato przeszedł na autorotację.
Pilot, a zarazem właściciel śmigłowca jest szefem dużego przedsiębiorstwa rolnego. W kabinie obok niego siedział agronom. Mężczyźni latali nad polami służbowo.
Tato ma masę hektarów. Samochodem tego się już nie da objeździć. To jest jego praca, to jest niezbędne narzędzie do pracy. I w związku z wszystkimi pracami no, musi mieć mobilny środek transportu, żeby szybko się przemieścić na miejsce.
Śmigłowiec miał kilka lat. To druga maszyna powietrzna rolnika spod Bolesławca. Przedsiębiorca zaczynał swoją przygodę z lotnictwem od lotów wiatrakowcem. Te zdjęcia zrobiliśmy w sierpniu 2012 roku, gdy wraz z instruktorem uczył się trudnej sztuki pilotażu. Tomaszów Bolesławiecki, Andrzej Lampart.
Od wczoraj w Legnicy trwa akcja usuwania wykolejonych.